Główne wydanie Kuriera Opolskiego poprowadzi dla Państwa Kamila Korzeniowska.
Dobry wieczór. Pora na najważniejsze informacje z naszego regionu. Oto, co przygotowali dziś nasi reporterzy. Zapraszam.
Poszedł za kasę, za nią przystawił jej nóż do pleców, powiedział, że ma tam oddać jej pieniądze.
Dyspozytornia w Opolu jest jedną z lepiej funkcjonujących dyspozytorni w skali kraju.
Zadaniem policjantów jest eliminowanie z dróg tych kierowców, którzy w rażący sposób nie przestrzegają przepisów ruchu drogowego.
Szczegółowe kontrole na drogach powiatu prudnickiego. Najpierw się odurzył, potem napadł na stację benzynową. W trakcie ucieczki poranił nożem przechodniów, którzy próbowali go zatrzymać. Właśnie ruszył proces w sprawie Nysanina. Dziś zeznawali świadkowie. Wojciech Bulasz.
To wydarzenie pracownikom stacji benzynowej przy ulicy Zwycięstwa w Nysie będzie się jeszcze długo śniło po nocach.
Do dzisiaj jestem w szoku. Boję się wyjść wieczorem ze stacji. Kiedy widzę, jak zapada zmrok, wchodzi ktoś w kapturze czy w ciemnej czapce, no to od razu stoję na baczność. Zawsze proszę kolegę, żeby nie opuszczał stacji, gdy, gdy robi się ciemno.
Poszedł za kasę, za nią przystawił jej nóż do pleców, powiedział, że ma tam oddać jej pieniądze. Potem z drugiej kasy wziął pieniądze, no i tam, no i wyszedł i zaczęli go gonić.
Ucieczkę Korneliusza G. z trzema tysiącami zrabowanych złotych próbowało przerwać trzech klientów stacji. Bezskutecznie.
W pewnym momencie zobaczyłem, że sprawca wyjmuje nóż. Nie wiem z którego miejsca i że zadaje nim cios Fabianowi. Widziałem, że było to pchnięcie, uderzenie w udo prawe. Fabian go dalej trzymał, ale po tym ciosie, chcąc się obronić, uderzył go w twarz z ręki. Jednak na sprawcy nie zrobiło to żadnego wrażenia.
Mężczyzna wyrwał się i uciekł.
Dokładnie nie pamiętam, jak to wyglądało tam, ale jak już uciekł nam, to zobaczyliśmy, że mi z nogi leci krew. Koledzy też mieli tam jakieś rany.
Ostatecznie Korneliusza G. zatrzymali nyscy policjanci. Jak tłumaczył sprawca, powodem napadu były trapiące go długi. W trakcie skoku był pod wpływem środków odurzających. Dziś przed sądem prosił o wybaczenie. Jednak osoby poszkodowane nie przyjęły przeprosin. Za rozbój z niebezpiecznym narzędziem mężczyźnie grozi nawet piętnaście lat za kratkami.
Opolska Dyspozytornia Medyczna ma nową siedzibę. Koszt inwestycji to blisko półtora miliona złotych. To jedno z najważniejszych miejsc w regionie. To tam koordynowane są działania ratunkowe dla całej Opolszczyzny i nie tylko. Hanna Honisz.
Starania o nowoczesną dyspozytornię medyczną w Opolu trwały od dwa tysiące szesnastego roku.
Po pewnych perypetiach przyszedł rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy i wówczas nastąpiła decyzja, już moja decyzja jako świeżo upieczonego wojewody, że inwestujemy tutaj w to, co nasze, czyli to, co jest własnością Opolskiego Urzędu Wojewódzkiego.
Budynek jest własnością Opolskiego Urzędu Wojewódzkiego. Dotychczas miejsce, gdzie funkcjonowała dyspozytornia, było dzierżawione za dwadzieścia pięć tysięcy złotych miesięcznie. Teraz zaoszczędzone środki będą przeznaczane na inwestycje. Dyspozytornia przeszła w ręce wojewody pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
Dyspozytornia w Opolu jest jedną z lepiej funkcjonujących dyspozytorni w skali kraju. Myślę, że to jest zasługa przede wszystkim dyspozytorów, kierownika, zastępcy kierownika.
W praktyce wygląda to tak, że dzwoniąc na numer sto dwanaście i zgłaszając potrzebę pomocy medycznej, Centrum Powiadamiania Ratunkowego przełączy dzwoniącego właśnie do dyspozytorni medycznej. Można też zadzwonić bezpośrednio pod numer dziewięć dziewięć dziewięć, co przyspieszy przyjęcie zgłoszenia.
Najważniejszy jest adres. Adres, miejsce zdarzenia. E, bardzo często ludzie się denerwują, e, jak w kółko Macieju na początku powtarzamy, proszę adres dokładny. Nic nam nieraz nie da, jak ktoś poda jakąś miejscowość i sklep, konkretną nazwę, gdzie my nie znamy całej Opolszczyzny, nie znamy całej Polski, ponieważ jest też zastępowalność i przyjmujemy zgłoszenia z różnych części Polski.
W Opolskiej Dyspozytorni Medycznej pracuje trzydzieści pięć osób. Zadaniem dyspozytora jest zebranie wywiadu, który pozwoli rozeznać, czy do zgłaszającego potrzeba wysłać pilnie karetkę, czy wystarczy wizyta na przykład w placówce nocnej i świątecznej pomocy medycznej. Hanna Honisz, Kurier Opolski.
Policjanci z grupy SPEED wzięli się za kierowców na prudnickich drogach, a to z powodu rosnącej liczby wypadków. Posypały się mandaty i upomnienia, a policjantom towarzyszył Maciej Dobrzański.
I potrzebuję przebieg pojazdu, jaki mamy, ile kilometrów ma przejechane.
Prudnicka policja jest zaniepokojona rosnącą liczbą zdarzeń drogowych, których w tutejszym powiecie jest więcej. Świadczą o tym twarde dane z tego roku w porównaniu do analogicznego czasu roku ubiegłego. Od pierwszego stycznia do końca lutego zanotowano dziewięć wypadków drogowych i...
pięćdziesiąt dziewięć kolizji. W tych zdarzeniach dziewięć osób zostało rannych, a cztery niestety osoby zginęło. Jeżeli chodzi o porównanie do analogicznego okresu roku ubiegłego, to odnotowaliśmy wzrost o siedem wypadków i dziewięć kolizji.
Dodatkowo osiem, wzrost nastąpił osiem osób rannych oraz trzy osoby zostało zabite.
Na powiatowe drogi wyjechały więc policyjne wozy, również te nieoznakowane.
Zadaniem policjantów jest eliminowanie z dróg tych kierowców, którzy w, w rażący sposób nie przestrzegają przepisów ruchu drogowego. Kierowcy muszą też się liczyć z, z kontrolą trzeźwości, czy, czy też policjanci będą sprawdzać, w jaki sposób są przewożone dzieci.
Śpieszyłam do lekarza, no. Tak wyszło. Ale to pierwsze moje punkty karne.
A, pierwsze punkty. A jaki będzie mandat? Coś pani wie?
No cztery stówy.
Pośpiech to najczęstszy powód mocniejszego naciśnięcia na pedał gazu.
Śpieszą się właśnie do pracy, bo zaspali, bo nie zdążyli wcześniej wyjść z domu. Dużo osób też mówi, że nie są świadomi swojej prędkości. Bierzmy, bierzmy pod uwagę też to, że auta mamy coraz lepsze. Ta prędkość nie jest odczuwalna, dlatego ważne, aby kontrolować prędkościomierz.
Warto zaznaczyć, że policja dzień wcześniej nagłaśniała w mediach planowaną akcję. Nieprzypadkowo, bo jak tłumaczą mundurowi, nie chodzi o to, aby karać za wszelką cenę, ale zapobiegać. Maciej Dobrzański, Kurier Opolski.
Studenci Wydziału Ekonomicznego Uniwersytetu Opolskiego będą mieli możliwość odbycia stażu, praktyk i zdobycia doświadczenia w Izbie Administracji Skarbowej w Opolu. To zakłada podpisana dzisiaj umowa. Agata Piwczyńska.
Podpisane porozumienie otwiera studentom drogę do jednej z wielu ścieżek zawodowych. Pozwala na zapoznanie się z pracą w administracji skarbowej i daje szansę młodym ludziom na otrzymanie posady pracownika bądź funkcjonariusza służby celno-skarbowej.
Współpraca z taką instytucją jak Krajowa Administracja Skarbowa jest takim bardzo dużym uzupełnieniem naszej oferty, oferty kształcenia poprzez staże, poprzez praktyki i poprzez w ogóle udostępnienie danych przy Krajowej Administracji Skarbowej, które pozwalają studentom napisać na przykład pracę magisterską, pracę dyplomową.
Współpraca wzbogaca program kształcenia, dzięki któremu absolwenci Wydziału Ekonomicznego są gotowi do rozpoczęcia pracy. Chętnych nie brakuje.
Na staż przyjmujemy praktycznie każdego studenta, który przyjdzie. Takiego studenta, który wykaże inicjatywę, że chce, sprawdzi się, z którym porozmawia, czy to naczelnik, czy pracownik, czy nasz dział personalny. I taki student pokaże, co by chciał robić, gdzie by chciał być. Takie staże przede wszystkim organizujemy w każdym mieście powiatowym, gdzie mamy urzędy skarbowe, w naszej Izbie Administracji Skarbowej, jak również w urzędach celno-skarbowych.
Bo zdobycie wiedzy praktycznej jest nieodzowne, aby szybko wdrożyć się w obowiązki zawodowe.
W wielu przypadkach faktycznie jest to taki początek tego, jak oni chcą kreować tą swoją karierę zawodową i, i są to bardzo często takie już pierwsze działania właśnie związane z tym, gdzie w przyszłości będą chcieli podejmować pracę.
Co roku na Wydział Ekonomiczny przyjmowanych jest około dwustu studentów. Ideą ich nauczania jest zapewnienie im możliwości rozwoju nie tylko teoretycznego, ale również praktycznego. Agata Piwczyńska, Kurier Opolski.
Zachęcam do tego, żebyście wzięli udział i oglądali przede wszystkim program w T V P trzy Opole trzeciego dnia marca. Zaczynamy o godzinie siedemnastej.
Opolskie szkolnictwo zawodowe dla rynku pracy to tytuł zakończonego właśnie projektu. Ma na celu poprawę sytuacji na lokalnym rynku zawodowym. Jaki odniósł skutek? O tym Bartosz Wojtkowski.
Założenie przedsięwzięcia to zrealizowanie dwa tysiące dziewięćset projektów. Jakie wyniki osiągnięto w naszym regionie?
W ramach projektów y, y, przewidzieliśmy re-, zrealizowania, do zrealizowania dwa tysiące dziewięćset staży uczniowskich z pięćdziesięciu sześciu szkół zawodowych, w tym ośmiu szkół, szkół specjalnych. Do tej pory udało się zrealizować mm, staży dwa tysiące siedemset osiemdziesiąt pięć.
Organizatorzy projektu zdają sobie doskonale sprawę z sytuacji na rynku zawodowym, dlatego inicjatywa jest istotna dla rozwoju całego regionu.
Uczymy młodych ludzi po to, aby oni umieli w przyszłości, a właściwie już w teraźniejszości, która e, trwa, wykorzystać wiedzę i umiejętności tak, aby im się lepiej żyło i aby nasz region lepiej funkcjonował. I to dokładnie jest realizowane w tym projekcie.
Opolskie firmy poprzez stworzenie miejsc stażu również zyskują zarówno nowe kontakty, jak i potencjalnych pracowników. To obopólna korzyść.
Liczba firm, które z nami współpracują obecnie na stałe, to już jest ponad tysiąc trzysta opolskich firm.
Projekt zakończył się realizacją prawie wszystkich staży. Wypłacono sześć milionów złotych. Bartosz Wojtkowski, Kurier Opolski.
Oglądają Państwo Kurier Opolski, a teraz dalsze informacje w skrócie. Zapraszam. W miejscowości Żelazna w gminie Dąbrowa pijany kierowca wjechał busem w drzewo i uciekł na piechotę z dzieckiem na rękach. Mężczyznę już zatrzymano, a pięciolatek trafił do szpitala, donosi portal Opole T V P kropka P L. Sprawca to trzydziestoczteroletni mieszkaniec Opola. Wydmuchał dwa promile alkoholu. Na numer alarmowy sto dwanaście zadzwonił mężczyzna, który poinformował o bójce na przykościelnym placu, gdzie pięciu napastników miało bić swoją ofiarę. Okazało się, że żadnej bójki nie było. Za to żartowniś, czterdziestoletni mieszkaniec Zdzieszowic, został namierzony i ukarany mandatem w wysokości pięciuset złotych.
Dziś wieczorem ostatnia szansa, aby zobaczyć na niebie bliskie spotkanie Wenus i Jowisza. Obie planety są teraz widoczne wieczorem nad zachodnim horyzontem jako dwa bardzo jasne punkty świetlne. Ten jaśniejszy to planeta Wenus, a ten nieco słabszy to Jowisz. Takie zbliżenie planet na nieboskłonie astronomowie nazywają koniunkcją albo złączeniem. Śródmieście Opola ma własną radę dzielnicy. To efekt zbiórki trzystu podpisów pod wnioskiem o jej utworzenie. Skład wybrano w drodze wyborów. Jej przewodniczącym został Tomasz Kwiatek, a jego zastępcą Tomasz Wróbel. Na przewodniczącą zarządu dzielnicy wybrano Alicję Wiśniewską. Jej prawą ręką będzie Przemysław Pytlik. Kolejny spór na linii Dobrzeń Wielki Opole. Tym razem dotyczy budowy obwodnicy w ciągu drogi wojewódzkiej czterysta pięćdziesiąt cztery, donoszą dziennikarze Tygodnika Ziemi Opolskiej. Poszło o to, że sześćdziesiąt procent drogi miałoby przebiegać przez tereny Opola. Władze miasta uważają jednak, że ten temat ich nie dotyczy. Więcej powiemy w jutrzejszym wydaniu Kuriera Opolskiego. Mądre pomaganie. Chwyć zastrzyk energii z Fundacją Dom. Pod takim hasłem odbyła się akcja promująca przekazywanie półtora procenta podatku dla podopiecznych fundacji. Ten na pozór niewielki gest ma wielkie znaczenie. Anna Święcicka.
Z energią i uśmiechem zachęcali do przekazywania półtora procenta podatku na działalność Fundacji Dom, która dla niepełnosprawnych ma ogromne znaczenie.
To jest bardzo ważne pod względem, że my tu przyjeżdżamy na e, rehabilitację. E, mamy zajęcia e, i też pomaga jakby fizycznie. Mm.
Ale daje dużo radości bycie tutaj.
Tak.
Nie wyobrażam sobie tego życia bez fundacji.
Fundacja to, to jest moim drugi, drugim domem.
W tym wyjątkowym, jak sami mówią, domu są objęci kompleksową opieką, bo o to chodziło założycielom fundacji.
Od początku, od tych trzydziestu lat nastawiliśmy się na pomoc rodzinie, na kompleksową ko- pomoc rodzinie. Od małego dziecka poprzez y, pomoc y, medyczną w wieku szkolnym, aż do, nawet prowadziliśmy przez kilka lat liceum dla y, naszych y, niepełnosprawnych osób, które to chciały y, korzystać z dalszej edukacji.
Fundacja zapewnia też zatrudnienie sześćdziesięciu osobom niepełnosprawnym dzięki prowadzeniu zakładu aktywności zawodowej. Marzeniem jest stworzenie mieszkań chronionych. Na wszelkie działania potrzebne są pieniądze. Placówka cały czas poszukuje partnerów, którzy wspierają ich działania, stąd między innymi współpraca z Tauronem. Ale niezwykle istotny jest gest, który może wykonać każdy podczas rozliczenia.
tysiąc siedemset rodzin jest pod opieką naszej fundacji.
To nie zawsze tylko jedna osoba z niepełnosprawnością w rodzinie, czasem jest ich kilka, ale zawsze staramy się działać też na rzecz całych rodzin.
O tym, jak ważne jest pomaganie, przekonywali goście fundacji zaproszeni do Galerii Biały Kruk, wypełnionej po brzegi niezwykłą twórczością osób niepełnosprawnych.
Już jutro na antenie T V P trzy Opole wyjątkowy program charytatywny pod tytułem Pomagamy Wiktorii. Pomóc będą mogli także Państwo. Dziewczynka potrzebuje miliona złotych na operację, która zapewni jej życie bez bólu i cierpienia. Jak osiągnąć ten cel? O tym Wojciech Bularz.
Wiktoria jest niezwykłą jedenastolatką i marzenia też ma niezwykłe.
Moim marzeniem jest polecieć do Francji, yy, do Paryża. Tak.
A czemu?
Podoba mi się to miasto, najbardziej chcę zobaczyć wieżę Eiffla i na nią wejść.
Jednak niedługo nie będzie w stanie zrobić nawet kilku kroków. Cierpi na rzadkie zwyrodnienie stawów. Żaden z lekarzy w kraju nie podjął się ryzykownego zabiegu. Jedyną osobą, która zgodziła się operować Wiktorię, jest amerykański lekarz prowadzący w Polsce klinikę.
Mówimy o metodzie ratowania po prostu jej stawów. Jej stawy są na tyle zdegenerowane, na tyle e, zdeformowane, że tylko on tak naprawdę może je wyprostować, je e, zaprzestać jej dalszej degeneracji.
Koszt zabiegu milion złotych. Już jutro o godzinie siedemnastej na naszej antenie rozpoczniemy specjalny program charytatywny. Wystąpią polscy artyści.
Trzeciego marca to jest no, piękny dzień dla mnie, są to moje urodziny i najpiękniejszym prezentem jest dla mnie to, że, że mogę właśnie komuś pomóc. I jeszcze większym prezentem dla mnie będzie fakt, jeśli jak najwięcej ludzi włączy odbiorniki, jeśli jak najwięcej ludzi weźmie udział w akcji.
Cel zbiórki to milion złotych na operację dziewczynki.
Kochani, dzień dobry. Często mnie pytacie, jak za pośrednictwem Telewizji Polskiej można pomagać drugiej osobie. No to już odpowiadam. Zachęcam do tego, żebyście wzięli udział i oglądali przede wszystkim program w T V P trzy Opole trzeciego dnia marca. Zaczynamy o godzinie siedemnastej, czyli pora teleekspresowa.
Historię Wiktorii widzowie poznali dzięki filmowi Niskorośli wyprodukowanemu przez T V P trzy Opole. Już w przyszły czwartek w programie Ludzie, Sprawy, Historie zostanie wyemitowany reportaż, którego główną bohaterką jest Wiktoria.
Te dwie operacje mają spowodować to, żeby ona normalnie mogła funkcjonować tak, jak teraz funkcjonuje, cieszyć się życiem, skakać, biegać.
To już kolejna taka akcja na antenie T V P trzy Opole. W ubiegłym roku udało nam się poruszyć serca naszych widzów i zebrać trzysta tysięcy złotych na sieroty wojenne z Ukrainy, które znalazły schronienie na Opolszczyźnie.
Pomagamy, pomagamy Ukrainie, pomagamy Wiktorii. Zobaczymy, co będzie w przyszłym roku. Natomiast nieocenione jest wsparcie Fundacji T V P, dzięki której nasza, powiedzmy, lokalna akcja charytatywna zyska ogólnopolski medialny zasięg.
I większe szanse na to, że dziewczynka wygra z chorobą. W końcu Wiktoria oznacza zwycięstwo. Wojciech Bularz, Kurier Opolski.
W głównym wydaniu Kuriera Opolskiego to wszystko. Za chwilę prognoza pogody, którą przygotowała dla Państwa Wiktoria Marszałek. Potem rozmowa dnia. Gościem Hanny Honisz będzie Olaf Gałecki, tata Wiktorii, dla której jutro na antenie T V P trzy Opole prowadzona będzie zbiórka pieniędzy. Nasz kolejny serwis informacyjny o godzinie dwudziestej trzydzieści. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.